To jest za drogie, cicho.
Link Polak.
Ech.
Dzisiaj wybieram się do kina na Młodych Tytanów. Ostatnio w kinie byłem cztery miesiące temu, więc dla mnie szacun i podziw, że w ogóle idę do niego i wycebuluję to dwadzieścia złotych. Niedawno u mnie w Serenadzie otwarli taki sklep z klockami. Co prawda to nie jest jakiś sklep z zestawami, tylko strefa zabawy, więc bida. No ale fajnie, że coś takiego w ogóle zrobili. Jestem już przed moim multikinem. Podejrzewam, że następną część nagram na sali. Oczywiście nie pokażę wam filmu, bo bym trafił do więzienia. W każdym razie film będzie dopiero za trzydzieści pięć minut, więc jeszcze trochę poczekam. Jak widzicie, jestem już na sali, za chwilę powinien się zacząć film, ale jeszcze przed nim reklamy. Zapłaciłem za bilet dwadzieścia złotych, więc serce cebuli trochę krwawi. Ale wydaje mi się, że film jest warty tych dwudziestu złotych. No zobaczymy.
Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 para.
To jest za drogie, cicho.
Link Polak.
Ech. To jest za drogie.
No, powiedziałbym, że trochę nie cebulowo, bo drogie ceny.
Czemu ta gumka kosztuje trzynaście złotych?
No, zdecydowanie.
To jest za drogie.
Ej, ale tego to ja nigdy nie widziałem w życiu.
Zobaczcie sobie, taki marker,
To jest za drogie.
Fajne.
taki marker kosztuje dychę.
No.
A to kosztuje trzydzieści pięć złotych.
Te, teraz szukamy minifigurek, bo są za dwa.
Dwanaście złotych w Rossmannie.
Świetna cena, prawda, Wojtek?
No, dokładnie.
Mają
On jest specem od tego, mówię wam. To jest Wojtek Games, jak nie znacie.
Siema widzowie, pozdrawiam.
Tak.
Mulan.
Premiera jego twarzy jest w ogóle na tym kanale.
No, tak wyjdzie
Szukamy tych figurek, szukamy, szukamy.
No.
akurat. Ale film, film z moją twarzą jeszcze
Mam pytanie.
Tak, tak.
będzie.
Po co szukać figurek, jak już mieć Lego Mulan?
No rzeczywiście. I co, masz coś jeszcze ciekawego?
Siema.
No jak na razie szukam, tu mogą być, tu może być clown.
O! <laughs>
Ten Mulan.
Czekaj, szukamy.
Szukamy tego, szukamy.
To jest torta.
Szukamy.
A tu jest co?
To akurat jest
No wycebulowaliśmy w Rossmannie takie minifigureczki.
Tak naprawdę...
Widzicie zresztą jedenaście złotych za sztukę, no dwanaście.
Dobra, to ja jeszcze, dobra, to ja jeszcze coś pokażę.
Tak, tutaj mamy jeszcze od Wojtka Ninja
Percival.
A jeszcze Link
Percivalda.
Tak naprawdę od
Ice.
Picie.
Wojtka
Nie zmienia to faktu, że pół godziny się... <laughs> Tak, żeby to zakupić.
Męczyliśmy przy zalogowaniu.
Hashtag Klub Rossmann.
Fame. <laughs> Teraz będziemy się kierowali w stronę Historylandu. Chcemy tam zrobić jakieś zakupy z moimi niezwykłymi gośćmi. Przede wszystkim Wojtek Games musi jakieś zakupy zrobić, bo przyjechał prosto z Gdańska.
Parabole tańczą, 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 parabole.
Ale upchał.
Hakuna Matata.
No, wybierajcie, wybierajcie.
Dopiero tyle ma?
O Jezu, ja mało biorę.
Dobra, ja już skończyłem.
To sobie podejdź do kasy i tam pan ci zważy.
To jest nowa policja, to jest ta nowa policja, patrz.
Jak widzicie, sporo tutaj zestawów. Goście specjalni sobie kupują. Klocuszki. Nie, no wiele tego jest, tylko ceny są trochę takie niesprzyjające, ale mają naprawdę zabytkowe sety. Fajne, fajne naprawdę. Albo to... Super. Naprawdę super. Jak wam idzie?
Tak, ja robię równe dwadzieścia pięć robię.
No ja mam...
<laughs> No więc jak widzicie, idzie im świetnie. Tu mamy nowe Star Warsy. No, trochę osób jest. Mamy dzisiaj w końcu sobotę. O, doki są nawet. Tu mamy Bugatti. Wszystko. Piękne naprawdę rzecz. Jeszcze tutaj pani spryskała jakimś <laughs> dziwnym zapaszkiem.
Chyba wszędzie. Też mam klocki z worka.
I za ile? Za ile?
osiemnaście złotych.
No, widzisz.
Ale jest git. Z tatą się ubuduje.
No, super. Opłacało się do Krakowa przyjechać.
Pewnie. Spotkać ciebie, tamtych dwóch ziomów jeszcze i Wojtka nie będę pokazywał.
No, super. Więc z powrotem wracamy do Galerii Krakowskiej, bo niestety w tej całej krainie frajdy nic nie było. Strasznie drogo. A tutaj robią live'a. Tak, tak, mamy live'a.
Mamy live'a, witajcie. Zobaczcie, nagrywamy, nagrywamy Lloyda, jak nagrywa odcinek.
Wojtek robi. <laughs> Tak, a, a ja Wojtka, który live'a robi. O jacie.
Kupujcie klocki na przecenie.
Teraz jesteśmy w Empiku, no i zastanawiam się, czy może, no, zastanawiam się w sumie nad tym magazynem z Lego Jurassic World, czy może go wziąć, czy może nie.
Fortnite lepszy.
No to rzeczywiście.
Ja chyba sobie wezmę Star Wars, no nie?
No też mi się tak wydaje. To ty, Wojtek, może weź te Star Wars, ja wezmę Jurassic World.
Ej, otwieramy to teraz.
A ja sobie wezmę...
Tutaj otwieramy nowej rzeczy.
Ja sobie wezmę Zygzaka McQueena.
No rzeczywiście, tak jak Goldie. No, ch- chyba wezmę.
Zygzak jak chcę, ja nie wiem, ja chyba biorę tylko karty.
Ja nie wiem w sumie sam. Dobra, zresztą zobaczymy. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy ekipa była ok. Również możecie wbić na ich kanały, linki będziecie mieli w opisie. Uznajmy, że był to specjal z okazji dwa tysiące osiemset subskrypcji, ale nie zmienia to faktu, że nadal możecie kliknąć ten niezwykły czerwony przycisk. Trzymajcie się, cześć!